LKS Przemsza Siewierz i LKS Tęcza Błędów. Na ten mecz czekaliśmy przez niemal cały sezon. Ze spotkania na spotkanie zdobywane wyniki umacniały pozycję siewierskiego zespołu tak, by na końcu rozegrać ten bardzo ważny mecz. Wynik meczu otworzyli przeciwnicy w 41. minucie.
To strzelcie!
No! Lesie!
Po chwili zawodnicy z Przemszy zdołali wyrównać na 1-1. Druga połowa, podobnie jak i pierwsza, rozpoczęła się od sprzątania murawy, którą zaśmiecili kibice Tęczy. Już na początku padła bramka dla Przemszy, niestety sędzia jej nie uznał. Po faulu w 71. minucie graliśmy już tylko w 10. Mimo to nasi zawodnicy nie poddali się i w 85. minucie zdobyli kolejną bramkę, ustalając wynik meczu na 2-1.
Teraz! Jechać! Jedź!
85. minuta spotkania.
Spotkanie Tęczy z Przemszą skomentował trener naszej drużyny.
Bardzo nerwowy mecz, co widzieliśmy, spotkały się pierwsza z drugą drużyną. Mnie bardzo cieszy, że zawodnicy nareszcie włożyli serce na boisko, zostawili i wygraliśmy mecz. To naprawdę bardzo cieszy po takim ciężkim boju. Jeśli chodzi o sędziego, nigdy nie komentowałem decyzji sędziego i dalej będę się tego trzymał i nie będę komentował. Dzisiaj stanowiliśmy po prostu drużynę i tego nam brakowało w niektórych spotkaniach. Jest to bardzo, bardzo, ale to bardzo dobry prognostyk dla tej drużyny na przyszłość. Czy będzie to ze mną, czy z innym trenerem, to czas pokaże.
Zawodnicy są także zadowoleni z odniesionego zwycięstwa.
Kończymy rundę jesienną na drugim miejscu, a w ważnym meczu pokonujemy Tęczę Błędów 2-1.
Na pewno daliśmy z siebie wszystko, co mogliśmy i dlatego wygraliśmy ten mecz. W stosunku do tego sezonu mogę powiedzieć, że to jest moja właściwie druga bramka, ale jakże ważna, tak? Wygraliśmy z liderem, do którego mieliśmy 8 punktów straty. Zmniejszyliśmy ją do 5, ale jak to mówię, co się źle zaczyna, to się dobrze kończy. Na pewno będziemy chcieli się wzmocnić. Na pewno trener będzie o to walczył. Zobaczymy, jaka będzie nasza przyszłość i wygrać każdy następny mecz.
To był mecz pełen wielu skrajnych emocji. Ogromna radość ze zwycięstwa była poprzedzona czarą goryczy, którą wylali na nasz zespół sędziowie i drużyna z Błędowa. W przerwie bramkarz Tęczy uderzył jednego z zawodników Przemszy. A tych kilku decyzji sędziów nawet nie warto komentować.
Tak, tak. Sędzia!
Kropką nad i było przedłużenie meczu o 8 dodatkowych minut i brak reakcji na popisy błędowian.
Burmistrz oraz działacze klubu LKS Przemsza Siewierz nie pozostali obojętni na to, co wydarzyło się na siewierskiej murawie. LKS Przemsza Siewierz to klub z tradycjami. Grają tu wyjątkowi zawodnicy, którzy doskonale wiedzą, co oznacza gra fair play.
No to trzeba mieć serce do piłki nożnej, jakoś tym żyć, nie? No, ja grałem i syn to po mnie odziedziczył i dalej się jakoś ciągnie. Choć już też kończy karierę, nie? Pomału.
To właśnie ze względu na te zasady i tradycje nie pozwolimy, by w drodze o awans do czwartej ligi puszczono nas z torbami.